Dawne życie poszło tak, dziś na zimę ciepły żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Dawne życie poszło tak, dziś pierogi, dzisiaj bal.
Będzie prościej, będzie prościej, będzie jaśniej, całą radość damy dzisiaj wam.
Czemu nas nie uczy?
Gdzieś Hiszpania za górami, a tu żyła karnawał jest z nami. Raz się żyje, zakręćmy walczyka ten raz, hiszpański walczyk w sam raz.
Za pomyślność tych wszystkich, za przyszłość przy ogniskach i poza ogniskami, a żeby zwłaszcza wam się ogniska wewnętrzne rozpalały.
O!
Ogniska wewnętrzne. Masz, Kaziu, metodę jakoś? Znam, ale tak jakoś zażenowany.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Jaki pomysł? Taki czy taki?
O, ale pięknie! Płonie ognisko w lesie.
Jest.
Jak mętną wioskę niesie, przy ogniu drużyna, gwiazdę rozpoczyna. Czuj, czuj, czuwaj, czuj, czuj, czuwaj.
Za przyjaźń i za miłość.
Za miłość i przyjaźń. O!
No, przyjadą teraz. No teraz to przyjadą.
Ale ognia!
Opowiada
I czas o obrońcach naszych granic,
Nara.
Bol...
o obrońcach naszych polskich granic, a przed nami szumi wieje i dębowy huczy las.
Obrońcach naszych. Zdecydowanie, właśnie to wyjąłeś z moich ust.
No właśnie, wiedziałem.
Bo chciałam powiedzieć, żeby miłość była zawsze z nami, w nas i dookoła.
Ja znam Basię.
Brawo, Basia.
Tak.
Wow! Wow, ale upadła miłość.
Ale
Upadła miłość.
Upadła miłość.
Z tego wniosek, miłość nie jest stała.
Nie jest wieczna. Tak jest. Kręci.
Ja, dawaj.
Trzymam sosnę.
Cofnij się, żebyś mógł zrobić perspektywę. Mów to.
Jest, okej, dobra. Sosną atakujemy tutaj.
Rękę mi daj.
Tak.
A za co intencja?
Za intencja jest za zdrowie. Do
Za zdrowie.
Powiedz więcej, powiedz
tej pory
A,
więcej, mów
nikt nie mówił nic o
a kto,
więcej.
zdrowiu.
kto ty jesteś?
To ja za zdrowie.
Mów więcej.
Moja intencja. O,
Uwaga ludzie, odsunąć się, bo jak tyle zdrowia będziemy mieli, to ja nie wiem, no.
ale to
<laughs> Coś z tym zdrowiem cieniutko.
mizerne zdrowie.
Coś cieniutko, coś cieniutko z tym zdrowiem.
Nie wiem, co się dzieje.
Zaraz przyjdzie, zaraz przyjdzie.
Czekaj, przyjdzie zdrowie, czekaj. O! Tak załatwimy to zdrowie.
<laughs> Czyli zdrowie leży.
Coś ty narobił.
Czyli zdrowie leży.
Coś ty narobił, chłopie.
Zdrowie upadło.
Zdro...
Coś z tym zdrowiem, no.
Aby... Tak, żeby wystarczyło tego zdrowia do końca życia.
O, daj, idzie zdrowie, idzie zdrowie. O, idzie zdrowie.
Yeah, samo zdrowie, jej.
O, cierpliwości. <laughs>
Anita, what is your intention?
My intention is sounds cheesy, but I really want world peace.
O, brawo.
Ej, brawo!
Brawo.
And uh, vive le Canada! Long live Canada!
Yeah!
Brawo!
And we are...
No doświadczenia, Gosia!
No, lata doświadczenia!
No tak, już nie czas.
Najlepszy
What is your intention, Gosia?
Tak. Ale Dosi choineczka to jest jak dopiero ścięta, ją dopiero można ubierać.
Patrz, jaka ładna, no, jak nowa.
No.
To od Gosi chyba nawet.
Tak, taka ładna to od Gosi, tak. Najładniejsza.
A ty gdzie tu, Gosia?
Okej, żebyśmy się zawsze tutaj spotykali, nie tylko w dniu palenia choinek, ale zawsze, zawsze, żebyśmy byli jak rodzina.
No wejdź tu bliżej ognia.
O, brawo.
Brawo, Gosia. Za zdrowie Ani Kupnickiej.
Za zdrowie Ani Kupnickiej.
O, za zdrowie, żeby wyzdrowiała, żeby wróciła do nas, żeby była wesoła, żeby była tak jak dawniej, żeby mogła uczestniczyć we wszystkich naszych activities, jeździć na rowerze, i pływać, i chodzić po górach, i śmiać się, i żeby jej zdrowie wróciło do takiego stanu, jak było rok temu, albo lepsze.
I żeby kawały opowiadała nam. Tak, tak, bo ona była pierwsza w tym.
Tak, i robiła no.
Ania, to dla ciebie.
Ania, dla ciebie.
No i pikusie.
A i pikusie, zapomniałeś, Michał, pikusie.
Pikusie, tak.
Za Anię!
Nie ma...
Ale się fajnie
Michale.
Ej, za Anię! Brawo! Brawo, Ania!
Dzisiaj bal, tylko koni, tylko koni.
Grzaniec, grzaniec, grzaniec! Komu grzańca?
Cyganów już
Michale, chętnie.
Grzaniec! Komu grzańca?
Dziś pierogi, dzisiaj bal, tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni
Chciałem powiedzieć, że pan Sławek, nasz drogi kolega, przyszedł dzisiaj o godzinie czwartej, pięknie oczyścił ławeczki, pięknie oczyścił palenisko, pięknie pozbierał drzewo, chrust w całym lesie, przyniósł, włożył do ognia, połupał siekierą i pięknie oczyścił dwa stoły, żebyście państwo drodzy mogli enjoy the party. Także wielkie brawa, wielkie brawa i podziękowania dla Pana Sławka.
Sławek.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Sławek, kilka słów do mikrofonu.
Odwołać tego.
Decyzja jeszcze nie podjęta.
No nie, cieszę się, że się ładnie bawimy i sądzę, że to nie, nie przestaniemy na tym dzisiejszym dniu.
No na pewno nie.
Nie. No a dalej jeszcze dużo jest
Sławek.
Czekamy na następną
imprez.
Super Sławek.
imprezkę.
No dziękuję.
Brawo!
Brawo!
Brawo, Sławek!
Dziękujemy, Sławu.
Yeah! Brawo!
Tak niewiele trzeba nam, żeby bawić się do łez. Kolorowe oczy ścian, reflektorów deszcz.